Podczas mojego pobytu w Bielsku-Białej postanowiłem przetestować jedzenie serwowane z budki o nazwie Szybko i Wściekle Craft Kebab. Do przetestowania wybrałem kebaba w dwóch wariantach micha oraz bułce. W misce wybrałem mięso mieszane, czyli kurczak i karkówka oraz sos mieszany. Po skosztowaniu tego wariantu powiem tak, frytki chrupiące były dobrej jakości, z warzyw było sporo cebuli, ogórka oraz pomidora. Cebula była cienko pokrojona w kostkę. Kurczak był delikatny, w karkówce była mocno wyczuwalna ta wieprzowina. W mieszanym sosie wyczuwalny mocno był sambal, który przyjemnie smyrał po podniebieniu. Kebab w bułce to był taki trójkącik rzadko spotykany przeze mnie w lokalach kebabowych. Do niego wybrałem mięso z karkówki oraz sos łagodny. Na sam początek powiem, że chrupka była bułka, nie rozwalała się. Mięso z karkówki było soczyste, dzięki sosowi łagodnemu ten kebab nie był suchy w środku. Warzywek było w sam raz w bułeczce, podsumowując, obydwie wariacje były spoko, ale następnym razem najchętniej wrócę na miskę. Jeśli chcecie więcej shortsów z Bielsko-Białej lub innych miejscowości, to piszcie w komentarzu. Cześć!